Zaczynając, ja jestem Wiktor Krzeszewski. Todo Manula realizujemy wspólnie z Błażejem Żylińskim. Wspólnie realizujemy projekty B+R, głównie w obszarze związanym z mechatroniką, robotyką, elektroniką i IoT. Błażej bardziej poświęca się kwestiom związanym z konstrukcją, mechatroniką, drukiem 3D oraz samymi kwestiami badawczo-rozwojowymi. Jest tutaj w naszym dwuosobowym zespole wyrocznią w tym zakresie. Ja osobiście bardziej skupiam się na pracach związanych z elektroniką, oprogramowaniem, ale także dzięki na przykład pracy w MTAP Smart City mam dużo do powiedzenia w zakresie zielonych innowacji, też automatyzacji i robotyzacji, ponieważ takie doświadczenia przez ostatnie kilka lat zbieraliśmy wspólnie, realizując projekty nie tylko w własnych firmach, ale także dla naszych klientów. Zaczynając od pierwszego, najważniejszego elementu, jakie mamy moduły w ścieżce SMART, my generalnie skupiamy się na jednym z dwóch obligatoryjnych modułów, czyli module B+R. Drugim modułem obligatoryjnym, który możemy wybrać zamiast modułu B+R, jest moduł wdrożenie innowacji i dodatkowo mamy 5 modułów fakultatywnych, czyli infrastruktura B+R, zazielenienie przedsiębiorstw, cyfryzacja, internacjonalizacja oraz kompetencje. Dlaczego moduł B+R jest taki ważny? Przede wszystkim warunkiem pozytywnej oceny projektu obejmującej moduły B+R oraz inne moduły jest przeznaczenie co najmniej 20% całkowitych kosztów kwalifikowalnych projektu na koszty kwalifikowane modułu B+R. Moduł B+R jest obligatoryjny dla dużych przedsiębiorstw. Czyli generalnie musimy w innych, żeby ponieść duże koszty w innych modułach, no musimy ten moduł B+R mieć odpowiednio wysokie koszty w module B+R. Dalej, jeśli chodzi o sam moduł B+R, mamy wskazane, co możemy realizować, czyli w ramach tego modułu wnioskodawca może uzyskać finansowanie na wszystkie lub wybrane elementy procesu badawczego, zaczynając od badań przemysłowych przez prace rozwojowe, w tym tworzenie demonstratora, prototypu, testowanie go, również z zaangażowaniem odbiorców ostatecznych. Aby moduł mógł być objęty wsparciem, muszą się w nim zostać uwzględnione przynajmniej prace rozwojowe, czyli definicją modułu B+R są badania przemysłowe plus prace rozwojowe i musimy co najmniej realizować prace rozwojowe. Następnie efektem modułu B+R powinno być opracowanie innowacyjnego rozwiązania.
Tutaj mamy innowacyjne rozwiązanie, które będzie innowacją produktową lub innowacją w procesie biznesową dotyczącą funkcjonowania działalności przedsiębiorstwa w zakresie produkcji wyrobów lub usług. Ma być to przede wszystkim możliwe do wdrożenia w działalności gospodarczej. Wdrożenie innowacyjnego rozwiązania może być dofinansowane w ramach tego samego projektu, w module wdrożenie innowacji lub poza projektem. No i tutaj także widać, że warunkiem pozytywnej oceny projektu obejmującym moduł B+R oraz inne moduły jest przeznaczenie co najmniej 20% całkowitych kosztów kwalifikowalnych projektu na koszty kwalifikowalne modułu B+R. Także widać, że moduł B+R jest ponownie obligatoryjny dla dużych przedsiębiorstw. Z czym to się je? Przede wszystkim mamy poziomy gotowości technologicznej. Niestety instytucja pośrednicząca wprost nie daje nam odpowiedzi, które interpretacje są poprawne. Mamy wskazane poziomy gotowości technologicznej, na przykład przez NCBR, to jest wyciąg z takiego dość starego opisu poziomów gotowości technologicznej stosowany w szybkiej ścieżce. Nowszy opis jest opisem, który tu pojawia się z strony Agencji Rozwoju Przemysłu. Mamy tutaj trochę inaczej podzielone to, nie pojawia się sformułowanie badań przemysłowych, ale mamy badania technologiczne i demonstrację produktu i następnie już też wydzielony etap komercjalizacji. Tutaj jeśli chodzi o prace rozwojowe, to finansujemy pracę do TRL 8, czyli demonstrację ostatecznej formy technologii. Oczywiście chodzi o moduł B+R. Więc przechodząc do clou dzisiejszego webinaru, czym są badania przemysłowe? Zaczniemy od krótkiej definicji, którą można znaleźć w rozporządzeniu Komisji Europejskiej, czyli badania przemysłowe oznaczają badania planowane lub badania krytyczne mające na celu zdobycie nowej wiedzy oraz umiejętności celem opracowania nowych produktów, procesów lub usług lub też wprowadzenia znaczących ulepszeń do istniejących produktów, procesów lub usług. Uwzględniają one tworzenie elementów składowych systemów złożonych i mogą obejmować budowę prototypów w środowisku laboratoryjnym lub środowisku interfejsu symulującego istniejące systemy, a także linii pilotażowych, kiedy są one konieczne do badań przemysłowych, a zwłaszcza uzyskania dowodów w przypadku technologii generycznych. Tutaj pojawia się nam sformułowanie nowej wiedzy, która jest de facto clue problemu w kontekście przyporządkowania prac do badań przemysłowych lub prac rozwojowych. Jest o co walczyć, ponieważ jest tam duża różnica. Więc O co chodzi z nową wiedzą? Przede wszystkim nowa wiedza dotyczy badań przemysłowych, nowa wiedza nie dotyczy prac rozwojowych. Oczywiście możemy w ramach prac rozwojowych osiągnąć nową wiedzę, zdobyć nową wiedzę, ale nie jest to obligatoryjne. Następnie nowa wiedza powinna być globalna względem stanu techniki. Jeżeli chcemy właśnie realizować prace, które będą badaniami przemysłowymi, to co będziemy w nich robić i wiedza, którą będziemy zdobywać, musi być unikalna w skali światowej. Musimy de facto popchnąć świat naukowy w drobnym fragmencie do przodu, właśnie prowadząc własne badania, czyli nie możemy próbować odtworzyć tego, co już ktoś odtworzył na przykład, tylko musimy pokazać, że wyjdziemy z tym poza, proponować nowe metody, realizować działania, które będą właśnie nową wiedzą względem globalnego stanu techniki. Tutaj no, głównie będzie to pewnie dotyczyć publikacji naukowych oraz ogólnie właśnie wszystkich opublikowanych dokumentów w zakresie realizacji badań w danym obszarze. Można się zdziwić, bo niektóre obszary są niedoceniane. Ostatnio przychodzi do nas sporo projektów i tutaj często przy dobrym researchu wychodzi na to, że na przykład tematyka jest bardzo mocno badawcza i największe zespoły na świecie, na przykład z dużych uczelni typu Stanford, bardzo mocno inwestują w dane kierunki i prowadzą bardzo dużo badań przemysłowych, wykorzystując różne metody do rozwiązania danego problemu i szukając na przykład tej najlepszej. Drugim elementem są eksperymentalne prace rozwojowe. Definicja wskazuje na to, że to są prace, które oznaczają zdobywanie, łączenie, kształtowanie i wykorzystywanie dostępnej aktualnie wiedzy i umiejętności z dziedziny nauki, technologii biznesu oraz innej stosownej wiedzy i umiejętności w celu opracowywania nowych lub ulepszonych produktów, procesów lub usług. Mogą one także obejmować np. czynności mające na celu pojęciowe definiowanie, planowanie oraz dokumentowanie nowych produktów, procesów i usług. Druga część tej definicji wskazuje, że eksperymentalne prace rozwojowe mogą obejmować opracowanie prototypów, demonstracje, opracowanie projektów pilotażowych, testowanie i walidację nowych lub ulepszonych produktów, procesów lub usług w otoczeniu stanowiącym model warunków rzeczywistego funkcjonowania, której głównym celem jest dalsze udoskonalenie techniczne produktów, procesów lub usług, których ostateczny kształt zasadniczo nie jest jeszcze określony. Czyli dalej przy eksperymentalnych pracach rozwojowych mamy element, który jest nie do końca doprecyzowany, jeszcze nie do końca wiemy, co osiągniemy. I jeśli chodzi o kwestię tego, co jeszcze nam wchodzi, no to jest, może też to obejmować Opracowanie prototypów i projektów pilotażowych, które można wykorzystać do celów komercyjnych w przypadku, gdy prototyp lub projekt pilotażowy z konieczności jest produktem końcowym do wykorzystania do celów komercyjnych, a jego produkcja jest zbyt kosztowna, aby służył on jedynie do demonstracji walidacji. No tutaj mówimy o bardzo kosztownych projektach, które ciężko na przykład później zreplikować i sprzedawać. To są duże projekty infrastrukturalne z reguły. I najważniejszy podpunkt, z którym jest najwięcej problemów, eksperymentalne prace rozwojowe nie obejmują rutynowych i okresowych zmian wprowadzonych do istniejących produktów, linii produkcyjnych, procesów wytwórczych, usług oraz innych operacji w toku, nawet jeśli takie zmiany mają charakter ulepszeń. Czyli taka zwykła, rutynowa codzienność techniczna, którą realizuje się w ramach rozwoju produktu, czy generalnie opieki nad produktem, który jest w firmie, nie będzie eksperymentalną pracą rozwojową, czyli generalnie w ogóle nam nie wejdzie do modułu B+R. Dajmy sobie przykład, na którym będziemy mogli szybko pokazać, jak definiować elementy właśnie badań przemysłowych i prac rozwojowych. Jednym z przykładów jest zastosowanie de facto połączenia technologii RFID oraz HoloLens w ramach realizacji zadania wyszukiwania elementów za pomocą właśnie technologii AR. Jest to o tyle element niepewny badawczo, że znamy ograniczenia technologii RFID, znamy też możliwość wykorzystania technologii AR, jednak w tym zadaniu technologia RFID jest w kontekście wyszukiwania elementów jest bardzo rzadko wykorzystywana, o ile w ogóle. Mamy też tu konkretne ograniczenia, które wskazują na to, że będziemy musieli pozyskać nową wiedzę. Tutaj, jak widać, jest to dołożona antena do zestawu HoloLens. Na tej podstawie jest pokazany tracking, ale zanim doszli badacze do tego momentu, musiało zostać wykonane dużo prac. Więc przykładowo, bazując na opisach, które są wymagane we wniosku, mamy możliwość opisania potrzeby społeczno-gospodarczej. Pierwszą z nich jest, że mimo zaawansowanych systemów magazynowych lokalizacja bywa trudna, na przykład w sklepach, gdzie klient może nam przełożyć element, na przykład strój, zwłaszcza w sklepach odzieżowych, ciężko jest później odnaleźć rzucone na kupę ubrania i w momencie, gdy klient przyjdzie i będzie chciał je przymierzyć. Mamy też problem gospodarczy, ponieważ są technologie, które na to pozwalają, na przykład lokalizatory Bluetooth Low Energy, one są drogie i zużywają baterię i wymagają jej okresowej wymiany. No i mamy też taki problem, że użytkownik mimo podanej pozycji może mieć problem z lokalizacją, czyli ciężko może być komuś określić, gdzie faktycznie element jest umiejscowiony, więc proponowanym rozwiązaniem właśnie jest połączenie technologii RFID z AR, tak aby na podstawie lokalizacji gogli i RFID lokalizować przedmioty w scenie 3D. Zakładamy, że początkowym poziomem TRL jest poziom trzeci, czyli podstawowe komponenty ostatecznej technologii zostały zweryfikowane, czyli technologia RFID i AR są dobrze znane. Tutaj wiemy, że one działają i możemy przystąpić do prac, które pozwolą nam określić, czy połączenie tych technologii i generalnie rozwinięcie tych technologii w takim kierunku, jak potrzebujemy, czyli właśnie możliwości lokalizowania przedmiotów względem anteny. Mamy problemy badawcze, które wymagają, żebyśmy mogli zastosować tą technologię. Przede wszystkim one są oparte o dokładność, czyli tolerancję pozycji. Drugi element to jest możliwość określenia granicznej ilości, ponieważ w takim sklepie może być bardzo dużo tagów, no i pytanie, czy będziemy w stanie realizować to zadanie, ewentualnie musimy wprowadzić usprawnienia jeszcze do technologii RFID, żeby móc operować na dużo większej ilości tagów. Następnie mamy określenie wpływu ilości tagów na prędkość ustalania pozycji przedmiotów, ponieważ nie jest to normalne zadanie dla technologii RFID, więc potrzebujemy zrealizować badania, które wykażą nam, jakie są ograniczenia tej technologii, no i następnie przeprowadzić działania, które pozwolą na to, żeby dojść do interesującego nas poziomu. Następnie mamy na poziomach TRL 4 do 6 prace, w których zostanie wybrana właśnie najlepsza technologia w zakresie pozycjonowania pod kątem tolerancji pozycji i ilości tagów, czyli nie tylko zakładamy, że to nie do końca musi być RFID, ale porównamy to z innymi technologiami, ale taki jest też początkowy koncept. Technologia zostanie przetestowana w symulowanych warunkach operacyjnych, które musimy też dość dokładnie zdefiniować w reszcie opisu. Następnie przechodzimy do realizacji kolejnych TRL-i, czyli technologia zostanie przetestowana w warunkach rzeczywistych, no i na koniec technologia zostanie przetestowana z docelowymi użytkownikami jako demonstrator technologii. Warto przede wszystkim odpowiedzieć sobie na pytanie, czym na pewno B+R nie są i w jaki sposób nie dać, nie napisać po prostu, że to, co chcemy zrealizować we wniosku, będą czynnościami, które pracami nie są. Przede wszystkim pierwszym elementem jest to, że tworzenie aplikacji biznesowych i systemów informatycznych na podstawie znanych już metod i istniejących narzędzi informatycznych nie jest pracami B+R. Generalnie większość rozwoju IT w kontekście aplikacji, które się pojawiają w tym momencie, nie są pracami badawczo-rozwojowymi. Prace badawczo-rozwojowe wymagają właśnie pokonywania pewnych niejasności, a w tworzeniu aplikacji biznesowych czy łączeniu na przykład poprzez API jakichś systemów nie ma tutaj elementów B+R. Następny element to jest dodawanie funkcjonalności dla użytkownika w istniejących programach użytkowych. Jest to też duży problem, który się często pojawia. Jeżeli tworzymy nowe funkcjonalności, no to nie mogą być to elementy, które będą po prostu zwykłą dodatkową funkcjonalnością, tylko będą na przykład sprawiały, że będzie to nowy produkt o nowych funkcjonalnościach. Całkowicie, całkowicie nowy i który będzie to mocno rozwijał. Następnie mamy element tworzenia stron internetowych, to jest zrozumiane z reguły samo przez się. Użycie standardowych metod kodowania, weryfikacji bezpieczeństwa i testowania integralności danych, czyli standardowe testy nie są elementem prac B+R. Element, który także nie jest pracą B+R, to jest dostosowanie produktów do określonych zastosowań. Jeżeli w tym procesie nie jest uwzględniona wiedza, która przyczynia się do znacząco ulepszenia wyjściowego oprogramowania, to samo się dotyczy produktów hardware'owych. Dodanie na przykład dodatkowego wyjścia zasilania nie będzie pracą B+R, więc trzeba na takie elementy uważać. Oczywiście w ramach nowej konceptu produktów możemy te elementy dodać, ale to nie może być clue wniosku. No i ostatni element, tak zwane debugowanie, nie jest też pracą B+R. To się głównie tyczy do software'u, ponieważ w software'ze jest najwięcej problemów, żeby przypisać je przynajmniej do prac eksperymentalnych, prac rozwojowych, więc trzeba na to uważać. Oprogramowanie naprawdę wymaga wysokiego poziomu pod kątem badawczym, żeby umiejscowić go w badaniach przemysłowych. Dużo mniej wymaga, żeby umiejscowić w eksperymentalnych pracach rozwojowych, ale warto na to zwrócić uwagę, a przede wszystkim nie wpisać elementów, które właśnie są rutynowymi czynnościami.
To tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z różnicami między eksperymentalnymi pracami rozwojowymi a badaniami przemysłowymi. Podsumowując, badania przemysłowe wymagają powstania nowej wiedzy na poziomie globalnym, eksperymentalne prace rozwojowe już tego nie wymagają, ale nie możemy w ramach nich prowadzić czynności rutynowych, prostych ulepszeń czy rzeczy, które wpisują się w normalną praktykę codziennej pracy i rozwoju technologii w ramach przedsiębiorstwa, które ciężko ująć w ramy projektu. Gdzie szukać dalej wiedzy? Przede wszystkim na stronie PARP-u. Akurat kwestie tych różnic są dość słabo tam opisane, tak jak już wspominałem. Można też dużo się dowiedzieć w bezpłatnych kursach. Kurs Planowanie projektów B+R i współpraca w projektach B+R jest mocno przez nas wspierany. Błażej ma współudział w tworzeniu tych kursów, ale także warto rzucić okiem na kurs Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki. Błażej prowadzi też warsztaty architekt projektów B+R. Będą się pojawiać kolejne edycje, warto się na nie zapisać, a na codzienną wiedzę też zapraszamy na naszego LinkedIna. Dużo więcej w kontekście nowej wiedzy też będziemy poruszać na naszych warsztatach, które jedna z edycji odbywa się jutro, kolejna za miesiąc. Będzie to dużo pracy na przykładach, więc zapraszamy do udziału, jeżeli ktoś jeszcze ma dużo wątpliwości, chciałby przepracować cały wniosek krok po kroku w trakcie warsztatów, to na nie jutro zapraszamy. Kolejna edycja już jest bardziej pod termin na koniec czerwca. Warto też zwrócić uwagę na zmiany, które się pojawiły. Pojawiły się uściślenia związane z wynagrodzeniami personelu oraz podwykonawstwa. Druga zmiana, która się pojawiła, ona jest dużo bardziej skomplikowana, więc już jej nie wklejaliśmy. Są to zmiany, które się w ostatnich dniach pojawiły, dotyczące modelu finansowego. Trzeba te modele na nowo pobrać i poprawić zgodnie z wzorem. Więc tutaj mamy trzy główne podpunkty zmian w modelu finansowym. Tego jest troszkę więcej, więc warto się zapoznać z mailem, ewentualnie komunikatem na stronie i dołożyć te elementy do swojego wniosku, ponieważ grozi to niezakwalifikowaniem wniosku. Czy są określone widełki finansowe wysokości dotacji w ścieżce SMART?
Osobiście ekspertem w tym zakresie nie jestem w kontekście elementów finansowych, ale z tego co wiem, ten limit jest dość duży. Musiałbym to jeszcze potwierdzić, ale de facto nie ma górnego limitu w kontekście modułu B+R. Mamy na pewno limity ograniczenia czasowe w projekcie. Czy mamy dolny limit finansowy? Dokładnie co do widełek jest odpowiedź wprost od PARP-u, że nie ma minimalnej i maksymalnej. Są tylko limity w ramach danej pomocy publicznej. Tutaj każdy dla siebie musi sprawdzić, bo to są dość szerokie przepisy. Czy jest możliwość załączenia rysunku? Możemy załączyć rysunek tylko i wyłącznie w kontekście metody badawczej. Generalnie nie ma zbyt wiele miejsc do załączania. To też jest w najczęściej zadawanych pytaniach. W metodzie badawczej w jakiś sposób możemy odzwierciedlić, co faktycznie realizujemy, żeby to lepiej pokazać, ale dalej to musi być rysunek załącznik do metody badawczej, pokazujący, jak krok po kroku będziemy dochodzić do finalnego rozwiązania i jakie prace realizować. Ale z drugiej strony no, nie ma takiego elementu, więc trzeba niestety skupić się na tym, żeby w opisach mieć bardzo klarowne informacje. Tu polecam sczytanie wniosku, żeby zobaczyć, jak to będzie widział ekspert i jak to będzie rozczytane, bo czasami potrafią te wnioski być nawet przez złe formatowanie po prostu bardzo ciężkie do odczytania.